Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny na czytaniu miesięcznym na miesiąc czerwiec. Dzisiaj mamy wiodące energię tego miesiąca. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda dla osób spod znaku Panny. Zobaczmy pierwszą, ok. 41 wibracja i mamy Love is all around. Zobaczcie, Nightingale Spirit. Skowronek, jak dobrze kojarzę, tak? Kochani, tutaj mamy podpowiedź, że tak naprawdę miłość, której pragniemy czy potrzebujemy, jest wszędzie wokół. Miłość w znaczeniu też piękno, którego może szukasz. Poza tym, jeżeli jesteś osobą samotną, może singlem, pragniesz relacji, związku, czuję, że podpowiedź dla ciebie to jest: wyjdź bardziej do ludzi, pokaż się bardziej innym osobom, pokaż, że masz to zainteresowanie, prawda, relacją czy związkiem. Jeszcze dla innych osób czuję, że jakieś informacje będą w tym czasie przychodzić, ważne informacje <clears throat> i później te informacje, które do ciebie przyjdą w ten sposób, czy to od jakiejś osoby, czy skądś, ważne, żeby się do tego odnieść, żeby coś z tym zrobić, żeby jakoś skorzystać z tych informacji, które przyjdą, nie odpychać ich jakby od siebie, prawda? Dobra, ciekawy początek. Zobaczmy dalej. Dla panny w tym czasie. <clears throat> Czuję bardzo ściśnięte gardło, już przed nagraniem czułam, kochani, więc ktoś tutaj czegoś nie mówi. Ktoś tu coś trzyma, blokuje. Niewypowiedziane. Tak, odwagę trzeba mieć tutaj, słuchajcie, żeby... No właśnie, może to ty masz być też tą informacją, może to ty masz wypowiedzieć te rzeczy, które są ważne. <clears throat> Może obawiasz się, że to nie zostanie dobrze, pozytywnie przyjęte? <clears throat> Ja czuję, że to, wiesz, nie o to chodzi, że to ma być pozytywnie przyjęte. Chodzi bardziej o to, że ty masz to przekazać. I ty to czujesz w sobie, że ty masz to przekazać. Co mamy tu na spodzie? Gwiazda, zobaczcie. To, co tu ma być powiedziane przez ciebie, jest po to, żeby oczyścić atmosferę, jest po to, żeby zakończyć już trudny okres za wami, trudny jakiś czas i jest po to, żeby coś uzdrowić. Zobaczcie, jak słychać tą czakrę gardła, która tu <clears throat> jeszcze mówi tak, dokładnie tak.
Kiedy to blokujesz, uniemożliwiasz wam tą rozmowę, tą wymianę. Zobaczmy sobie runę dla was, jaka na ten czas. Czerwiec dla panny, panna czerwiec. Wow, Uruz, kochani, fantastycznie, czyli poszukiwanie właśnie uzdrowienia, poszukiwanie stabilizacji, poszukiwanie <clears throat> czy też podążanie w kierunku właśnie tej witalności, stabilizacji, równowagi, harmonii. Oczywiście zdrowie tutaj także jest bardzo ważne, ale czuję też, że istotną kwestią jest właśnie, są zdrowe relacje, czy też wyzdrowienie, uzdrowienie jakiejś relacji. Oczywiście może twoje też uzdrowienie, może potrzebujesz odpocząć, prawda, dojść do siebie jak najbardziej. <clears throat> Ale czuję, że wymiana tutaj, rozmowa w znaczeniu, komunikacja, ale to fajnie było, jakby była harmonijna, prawda? <clears throat> Tak, cały czas czuję to gardło. I jakby tu komuś po prostu aż rosła gula, jakby komuś aż tu tak narosło tych informacji i tak ugniatają w to gardło, prawda? Jest tego dużo. Dużo, bo niewypowiadane może przez dłuższy czas. Na pewno pomoże ci to uwolnić swoją energię <clears throat> i tak bardzo jak wydaje ci się to przerażające, ta komunikacja, ta konfrontacja z tym kimś, tak później poczujesz ogromną satysfakcję i radość, że to się wydarzyło. <clears throat> Tak czuję, okej. Tak czuję. Dobra, zobaczmy w takim razie, co powraca, ewentualnie co pojawia się nowego. Tak, dużo się dzieje, dużo się dziać będzie. Chaos też jak najbardziej słyszycie. <clears throat> I ta czakra gardła. Są osoby, które chorują dużo na gardło. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to dlatego, że nie wypowiadasz rzeczy, które są ważne, blokujesz, zatrzymujesz, co sprawia, że ta czakra się właśnie <clears throat> klastruje, prawda, zapycha. I jak będziesz wypowiadać rzeczy, które są ważne, istotne do osób, do których wiesz, że masz to powiedzieć, bo czujesz to w sercu. To nie jest to, żeby chodzić i wiecie, wszystkim wszystko mówić, bo to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, żeby mówić to, co naprawdę czujemy, że jest ważne, że jest istotne, a blokujemy nieraz. <clears throat> Dobra, co powraca ewentualnie, co nowego nadchodzi? Pojawia nam się paź buław i pojawia nam się arcykapłan. <clears throat> Na pewno tu dla niektórych osób pojawiają się nowe możliwości, okazje względem pracy, zmiany pracy na lepsze, albo poprawy sytuacji, jeżeli chodzi o pracę. <clears throat> Są osoby, które pragną wejść w związek małżeński. I tak, czuję tu dwie strony. Jedną stronę, gdzie ktoś czeka na oświadczyny, dosłownie, coś takiego czuję, i drugą stronę, gdzie ktoś się zastanawia, czy wykonać ten krok. Wszystko oczywiście zależy, prawda? Czy jesteś kobietą, mężczyzną i jak to tutaj widzisz. Ok, wrócimy do tego, bo czuję, że to nam się tutaj rozwinie za chwilkę bardziej. Ok. O, dokładnie. Zobaczcie, jeszcze mak się pokazał. Dobrze, to weźmiemy, bo czuję, że to też tutaj. Czyli wszystko w Twoich rękach tak naprawdę. Od Ciebie zależy, jak to będzie dalej wyglądało, prawda? No i mak też mówi działaj. Tu nie da się czekać, prawda? Bo czuję, że dużo osób tu czeka i obserwuje. Tu by trzeba podjąć się konkretnych działań. Dobra, idziemy teraz prywatne sprawy, relacje, związki, miłość, sprawy osobiste dla panny na czerwiec. Ojejku, znowu dużo się dzieje. Idźmy po kolei. Mamy 10 buław, czyli tak jak powiedziałam wcześniej, jakiś trudny czas ma możliwość się tu dokończyć, ale zobaczcie, wieża, czyli musi być oczyszczenie atmosfery, muszą przejść pewne informacje, musisz coś może wypowiedzieć, a może coś usłyszeć, prawda? Dla różnych osób będzie to różna kwestia. I mamy umiarkowanie, czyli po co się to dzieje, żeby właśnie ułożyć, zrównoważyć, zharmonizować. I teraz ta rozmowa nie będzie łatwa, ale też trzeba sobie pozwolić na to, żeby poszukiwać sposobów, możliwości rozwiązań, nie skupiać się na tym, czego się tu nie udało zrobić czy osiągnąć w tej relacji i mieć gotowość zostawienia tego, co przykre za wami. Jeżeli będziecie mieć tą gotowość, możecie ponownie osiągnąć fajną energię w tej relacji. Nieważne, czy to jest relacja rodzinna, czy to jest relacja romantyczna, co by nie było. Ja czuję, że jest ta możliwość. Tylko właśnie należy sobie pozwolić na tą komunikację <clears throat> i poszukiwanie sposobów i możliwości. Dokładnie tak. Tak, okej, dobra. Zobaczmy dalej, co nam się pokaże. Sprawy oficjalne, praca, kariera, finanse. Sprawy oficjalne. Panna, czerwiec.
Król buław na wstępie, ok, czyli jakieś działania będą do wykonania, trzeba będzie tutaj może szybko działać. Mamy kartę świat, czyli możliwe, poczułam takie wejście, jejku, to będzie dla kogoś specyficzna wiadomość, konkretna dla jakiejś osoby albo jakichś osób, wejście na rynki, ojejku, najpierw usłyszałam wschodnie, później zachodnie, więc <laughs> niech każdy bierze, co rezonuje, ok? W każdym razie jakby wyjście do świata ze swoim produktem, może tak to powiem, żeby było bardziej dla każdego. I tutaj trzeba mądrze podejść, ale też działać i jest tu potrzebne konkretne podejście. Uwaga na zbyt impulsywne podejście, bo to też nie będzie funkcjonować. O, zobaczcie, mamy kartę śmierci odrodzenia, czyli kiedy odważysz się, tu odwaga jest potrzebna, zobaczcie, drugi raz nam się pokazuje, żeby wyjść do świata z tym, co robisz naprawdę dobrze, jakiś twój produkt, może usługa, twoje kwalifikacje, prawda? Jeżeli odważysz się, żeby wyjść i żeby to pokazać, zademonstrować, czuję, że masz możliwość tutaj sięgnąć po wyższy pułap, wyższy poziom i osiągnąć docelowo stabilizację finansową, tak czuję dla wielu tutaj, ale też taki szacunek, poważanie, docenienie. Natomiast to jest proces, to jest proces, to nie jest coś, co się wydarza z dnia na dzień, ale to jest coś, co tutaj czuję, że jest możliwe dla bardzo wielu osób. A niektóre osoby właśnie jest tu podpowiedź, żeby jakby otworzyć się na nowe rynki, może tak powiem, zbytu, nowe rynki zbytu. Coś, co wcześniej nie było brane jakby pod uwagę przez ciebie. I to nie chodzi o to, żeby się w to rzucać, tylko chodzi o to, żeby nad tym się zastanowić tutaj, prawda? Czy to jest dla mnie, czy to jest faktycznie coś, co warto rozważyć na takiej zasadzie, prawda? <clears throat> Tak jak było mówione na początku, pamiętaj, że przyjdzie informacja, której żeby nie odrzucać, tylko żeby po prostu rozważyć, prawda? Jak to z moją sytuacją współgra i czy to jest dla mnie właściwa podpowiedź.
Dobra. Czyli tak, rady i ostrzeżenia. Rady i ostrzeżenia. Mamy arcykapłankę, czyli pozwól sobie, żeby twoja intuicja też ci podpowiadała we wszystkich tutaj krokach. Jeżeli rozkładasz sobie na przykład karty, to pozwól też, żeby tu też to w tej sytuacji dla siebie zrobić, bo czuję, że to będzie dla ciebie też dodatkowa podpowiedź. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju tutaj, czy relacje, związki prywatne, czy biznesowe kwestie, czy projekty, czy współpraca, o co by nie chodziło, czy na przykład o te prywatne kwestie, które tutaj są do wyjaśnienia, jest tu podpowiedź, że nie wiesz wielu rzeczy. Widzisz to jakby jednostronnie i dlatego ta rozmowa, ta komunikacja jest tak istotna, bo kiedy sobie na to pozwolisz, czujesz, że zobaczysz obie strony medalu i to ci pomoże podjąć właściwsze decyzje, a na pewno ci to pomoże zobaczyć pełnię danej sytuacji, kwestii, o co by tu znowu nie chodziło, i wyciągnąć właściwsze, czuję, wnioski niż wcześniej. Co jeszcze? Dokładnie, zobacz. Jasność, klarowność i pozwól sobie na to, żeby ta prawda, żeby ta informacja do ciebie przyszła i dla niektórych osób może to być szokująca prawda, bo mamy tu wieżę, prawda? Zaskakująca, może tak powiem. Czuję tutaj, że panna oceniała kogoś bardzo negatywnie, bardzo surowo i to było bardzo nieprawdziwe jakby w tle. Nie było tam, jak to powiedzieć, panna nie miała właściwych czy pełnych informacji na jakiś temat. Co więcej, ja tu czuję, że coś było przekłamane, ktoś pannie przekazał błędne informacje na temat kogoś albo czegoś.
inwestycji, firmy, ale tu bardzo czuję dużo w prywatnych sprawach. Ktoś pannie, dosłownie chcę powiedzieć, naopowiadał jakichś baniałuków. Panna tego nie zweryfikowała, poczuła się urażona i dźwiga tą urazę do dzisiaj. Dokładnie. A ja czuję, że tak naprawdę to wszystko było wyssane z palca. I jeżeli ta sytuacja ciebie dotyczy, panno, to ty to poczujesz w sobie. Ty poczujesz w sobie, twoje ciało ci to podpowie. Bo każdy ziemski znak, tak jak panna, ma dar, ogromny dar. Ciała nasze przemawiają. Ja mam znak byka i nasze ciała są jak taki dodatkowy odbiornik i nadajnik. Jeżeli się wsłuchasz w swoje ciało, ono będzie cię wspierać, pomagać ci, tak jak ma arcykapłanka, prawda? Jej ciało do niej przemawia, ona słucha całości, ona słucha całej siebie. I czuję, że w tym czasie też to poczujesz i poczujesz bardzo mocno te słowa. Jeżeli to z tobą rezonuje, to poczujesz bardzo mocno w ciele fizycznym i przypomnieć się jakaś sytuacja albo jakaś osoba i właśnie to, że ktoś był bardzo niesprawiedliwie tutaj oceniony i nie było później weryfikacji, nie było sprawdzenia, ile w tym jest prawdy. Po prostu ten ktoś, kto to przekazywał, albo wydawał się pannie godny zaufania, albo jest to ktoś, kto jest też bliski pannie, może być ktoś z rodziny, no gdzieś z bliskiego kręgu osób, prawda, kręga. Zobaczcie, jakoś mi się dzisiaj słowa przekręcają, czyli ewidentnie jest to pokazane, że ktoś coś przekręcił, ktoś coś przeinaczył, mówiąc do panny. I ja czuję, że dużo tracisz, nie będąc w kontakcie z kimś, kto jest dla ciebie ważny, a tak naprawdę ta relacja się popsuła przez kogoś, kto zatruł dosłownie, czuje pannie umysł jakimiś wyssanymi z palca informacjami. I czuję, że to jest super ważna rzecz i to też, może ty czujesz, że coś jest nie tak z tą informacją, ale nie zostało to przez ciebie zweryfikowane do końca. Jeżeli to ciebie dotyczy, powiem jeszcze raz, ty poczujesz, że to z tobą rezonuje, twoje ciało ci to przekaże. Dobra, zobaczmy, co odchodzi. Rycerz kielichów. On już się wcześniej nam tu pojawiał.
Rycerz kielichów. Dużo tu czuję, ale dobra, zaraz się zastanowimy, co nadchodzi. 8 pentakli. Dobrze, ładnie. 4 miecze. Aha, pomyśleć by tu trzeba. Oj, trzeba by. Pozwolić sobie na to, by pomyśleć nad tymi kwestiami, które są tutaj i psują atmosferę gdzieś. Może coś ułożyć, może coś uzdrowić, ale oczywiście, że najpierw trzeba to poczuć, prawda? No i Królowa Pentakli, czyli to nadchodzi. Praca, uważaj, żeby tutaj nie przesadzać z pracą. To jest oczywiście koniec czerwca, dalszy czas. Dbaj o swoje zdrowie, dbaj o zasoby finansowe, energetyczne, czasowe. Tak. Czuję, że to jest ważne. Okej, dobra, wróćmy się tutaj wcześniej, bo to są kwestie istotne dla nas, prawda, na ten czas. Dobra, gdzie tutaj jeszcze coś by trzeba dowyjaśnić? Co ja tutaj czuję? Paź buław. No właśnie, bo tak gdzieś skoczyliśmy sobie dalej i nie było do końca poruszonego tego tematu. Paź buław, arcykapłan i mag, czyli coś, co powraca, ewentualnie coś, co pojawia się ponownie w życiu panny. Oczywiście temat małżeństwa, oczywiście temat pracy, oczywiście temat zarabiania, zasad, reguł panujących, może w rodzinie, może w grupie, może w pracy, czyli tak, będą tutaj te tematy poruszane. Oczywiście także wiedza, zdobywanie edukacji, też będą tutaj te tematy poruszane. Są osoby, które będą chciały na przykład wyruszyć w nową podróż, pójść na przykład na studia, czy czegoś się nauczyć, coś przestudiować i to nawet nie musisz iść na studia, może jakieś szkolenie, może jakiś kurs, a może po prostu dobra książka, którą kupisz i to ci da wiedzę, to ci da informację. To jest zdobywanie informacji na każdy możliwy sposób, bo mamy i arcykapłankę, i arcykapłana, i słoneczko, także no oczywiście umiarkowanie to też jest na swój sposób zdobywanie informacji. Zresztą dużo tu jest takich kart. No i zaczęliśmy od tej pierwszej karty, która mówiła właśnie o informacjach, o wiadomościach przekazywanych albo otrzymywanych, prawda? <clears throat> Tak. Co tu jeszcze czuję, kochani? Zdecydowanie wraca też temat pracy, albo inaczej powiem, współpracy z kimś, więc może ktoś przyjdzie do ciebie z jakąś ofertą, propozycją, może ty będziesz chcieć do kogoś wyjść z ofertą, propozycją.
<clears throat> Na pewno, jeżeli chodzi o finanse w tym czasie, powiedziałabym, żeby zadbać o to, by mieć w razie co, inaczej powiem, zaplanuj sobie mądrze, logistycznie, przezornie ten następny czas i nie dziel skóry na niedźwiedziu, dosłownie tak czuję. Czyli nie wydawaj więcej niż masz w kieszeni, w portfelu, bo ja czuję, że ten czas jest taki troszkę niepewny pod tym względem. Dalszy czas tu wygląda lepiej już. Tak jak mówiłam, koniec czerwca, później dalszy czas, prawda? Ale tutaj ten czerwiec, ja czuję, że tu jest coś niepewnego dla ciebie. Pozwól sobie, żeby <clears throat> przygotować się do tego miesiąca czerwca i w razie co mieć jakieś rezerwy, prawda? Dobra, co tu jeszcze ten mag, bo on jeszcze tu tak się śmieje do mnie. Co tutaj? No tak, wszystko w twoich rękach. Działaj tak, jak potrafisz, metodami, które masz, prawda, znane dla ciebie, tymi sposobami, które masz i znasz. Natomiast oczywiście pokazuje nam się tutaj nowa możliwość, właśnie nowa praca, nowa oferta, nowy projekt, nowa relacja jak najbardziej, nowy związek, nowy kierunek jest możliwy. <clears throat> Ktoś tu będzie się zastanawiał właśnie, czy wejść w związek małżeński, czy się oświadczyć. Ktoś będzie się zastanawiał, czy przyjąć oświadczyny. Tak jak mówiłam na początku, to działa z dwóch stron. I będą te przełomowe informacje. Ktoś tu idzie, żeby powiedzieć coś ważnego, boi się bardzo, później się okazuje, że wszystko dobrze się kończy. Tak, czuję, że bardzo przełomowy czas dla panny i czuję, że jakiś kłamca tutaj dosłownie jest przyłapany na kłamstwie, jakaś osoba, która możliwe, że dłużej mieszała tobie, czy to w rodzinie, czy w grupie przyjaciół, czy w grupie zawodowej. Czuję, że jest ktoś, kto mocno namieszał tutaj. I teraz ja czuję, że ty czujesz to, że coś jest tu nie tak, że jakby czujesz, że to nie, że to masz taki pytajnik, czy to jest prawda, czy to jest tak, jak ta osoba powiedziała, czy to możliwe. I jedyne, co potrafię tutaj na ten temat powiedzieć, to to, jak mi pokazują, idź, dowiedz się u źródła.
Przestań ufać temu komuś, kto przekazuje ci informacje, bo pamiętaj, że przekazywane informacje to jest jak głuchy telefon. W szkole, prawda? Pamiętacie, jak się bawiliśmy w szkole czy w przedszkolu? Informacja wielokrotnie przekazana jest wypaczona, wykrzywiona, nieprawdziwa. I tu czuję, że też tak to do ciebie dotarło, albo dalej może dociera. Od ciebie zależy, co z tym zrobisz tak naprawdę. Zdecydowanie odwaga jest potrzebna w tym czasie, żeby odezwać się, żeby powiedzieć, żeby zapytać, żeby wyjaśnić. Ewentualnie, żeby zapukać do jakichś kolejnych drzwi. Jeżeli chcesz rozwijać działalność, jeżeli chcesz ty się rozwijać, na przykład w karierze, to czuję, że jest ważny czas teraz dla ciebie, żeby zapukać do jakichś drzwi, albo żeby się zastanowić w ogóle, do jakich drzwi chcę zapukać, co ja chcę zrobić, czy chcę tutaj zostać, czy chcę pójść dalej. Tak, czuję, że to jest ważne, żeby sobie tego rodzaju kwestie przemyśleć. Ogólnie czuję, że to będzie naprawdę fajny czas dla panny. Dużo fajnych rzeczy się tutaj dzieje. Dużo przełomów. <clears throat> Uzdrowienie jest możliwe w jakiejś relacji, w jakimś związku, może w gronie rodziny, może w gronie przyjaciół, może w gronie zawodowym. Tak czuję, że musi przejść jakaś burza tu, żeby się oczyściła atmosfera, ale jak już się oczyści, to potem wychodzi, zobaczcie, na końcu słoneczko i wszystko ja czuję, że wraca do normy, aczkolwiek <clears throat> to, że zobaczysz, że ktoś tutaj bardzo dużo ciebie nakłamał, bo ja czuję, że to nie było jedno wydarzenie, sytuacja, tylko to była cała seria różnych kłamstw. I tak naprawdę, jeżeli zadasz właściwe pytania, to ta osoba się pogubi w swoich kłamstwach, tylko musisz przestać tej osobie ufać, bo ona mocno, ten ktoś, ona, powiedziałam ona, więc dla jakichś osób będzie to kobieta, ale nie czuję, że wszędzie, dla jakichś osób będzie to kobieta. I czuję, że ten ktoś, mówiąc tobie różne rzeczy, mnóstwo, ale to mnóstwo rzeczy przeinaczył, ten ktoś odwrócił, jakby przekręcił, czy wyrwał z kontekstu i tak to zostało przekazane. Och jejku, bardzo czuję ten temat tu, słuchajcie. Czuję, że to jest jeden z ważniejszych tematów, żeby przejrzeć na oczy Zaobserwować, kto te informacje przekazuje i o kogo tu chodzi, bo o kogoś tu u ciebie chodzi, jakąś osobę. Czuję, że masz smutek w sercu na temat tego, że może wam się zepsuła relacja albo wam się zerwał kontakt. Coś tu się wydarzyło w każdym razie, ale cały czas czujesz, myślisz, wracasz do tego. Jest to dla ciebie ważne. Czyli jest czas, żeby tutaj domknąć sobie ewentualnie ten temat. Tak, w zawodowych kwestiach są możliwe ogromne sukcesy, ale trzeba działać rozważnie, uważnie, rozsądnie, praktycznie, przyziemnie wręcz bym powiedziała, bo ten urósł nas tutaj tak stąpaj mocno po ziemi, nie daj się wciągać w jakieś iluzje właśnie. I tutaj ja jak rycerza kielichów zazwyczaj czuję na różne sposoby, a tu czuję kogoś, kto, zobacz, strategicznie, bo mamy szachy i aktywnie, bo mamy rycerza, wprowadził ciebie w jakąś swoją iluzję, bo mamy kielichy i kielichy tu w tym przypadku czuję, że to jest iluzja po prostu, w którą ktoś ciebie bardzo silnie wciągnął. Dobra, kochani, mini wybierz kartę na koniec. Zobaczmy teraz. Masz trzy możliwości do wyboru. Jak zawsze możesz zapytać o osobę, sytuację, wydarzenie. Mamy 1, 2 i 3. Dla panny na czerwiec 1. Tu mamy tak i to na zielono, zielone światełko, działaj. 2. Tu mamy zdecydowane nie. Tu coś w ogóle czuję, że tu jakoś jakby miga wręcz alarm, więc uważaj na to, o co tu pytasz. I 3. Tutaj mamy nie teraz. Czuję, że tu będą się działy inne rzeczy, które będą potrzebowały twojej uwagi bardziej niż to, o co teraz pytasz. Dobrze, kochani, tyle życzę nam, żeby ten czerwiec był jak najpiękniejszy i do usłyszenia w kolejnych czytankach. Oczywiście mamy rozszerzenie w przyszłym tygodniu, prywatne kwestie, w jeszcze kolejnym kwestie zawodowe, także jak ktoś ma ochotę, zapraszam dzisiaj tyle, pozdrawiam i do usłyszenia.